Ktoś mówi, chciałbym, żeby Bóg do mnie mówił. Nie? Ktoś mówi, no to czytaj Pismo Święte. Ktoś mówi, no tak, ale ja bym chciał słyszeć go tak głośno. No to czytaj głośno. Hmm?
Ale rozumiesz, coś do mnie dotarło. Wilki, czyli wow, w słowie jest o mnie.
<laughs>
Nie? Szkoda, że tam były drapieżne, ale to teraz nie jest ważne.
Może, może miałeś się od początku pozyskiwać dla Chrystusa.
Tam było... No może, może właśnie.
<laughs>
Kochani, ostatnio mówiliśmy o słuchaniu głosu Pana Boga, a dzisiaj chcemy o takim wstępie do słuchaniu, słuchania głosu Boga. Od czego byś zaczął?
Siejemy, pomnażamy, jednoczymy. Fundacja Służąc Życiu.
Ja to powiem tak prosto. Duch Święty was wszystkiego nauczy.
Tak, amen.
<laughs>
No to jednak jakby nie było, no to mówi nam ten Duch Święty, Jan czternaście dwadzieścia sześć, gdy bowiem przyjdzie Duch Święty, przypomni wam moje słowa i wytłumaczy wam Pisma. To może trzeba by do Pisma.
Zgadza się, natomiast Duch Święty jest w stanie przypomnieć nawet to, czego żeśmy nie wiedzieli i czego żeśmy się nie uczyli. Bo jakby nie patrzeć, nawet nie wiem, czy słyszałeś, że Duch Święty jest lepszy niż Salomon, który z pustego nie naleje.
A, a Duch Święty jest pustego, no weź przykład Witka, nie? Tyle lat się tym zajmuje, a to puste cały czas.
Dlaczego tylko myślisz o sobie? <laughs>
<laughs> No to jest nas dwóch. <laughs> Uf.
Więc, więc rzeczywiście słowo. Słowo to jest podstawa. Nawet widziałem taki mem, e, że ktoś mówi, chciałbym, żeby Bóg do mnie mówił. Nie? Ktoś mówi, no to czytaj Pismo Święte. Ktoś mówi, no tak, ale ja bym chciał słyszeć go tak głośno. No to czytaj głośno. <laughs>
<laughs> Amen, jest. Ja myślałem, że on powie, że chciałbym tak jak Witek.
Natomiast a no to, to w, następ, w wcześniejszym odcinku, to, to, to dobra. <laughs> Tak, to też jest możliwe, chociaż jak wiesz, myślałem o tym, jak rozmawialiśmy wcześniej o tym, to pomyślałem sobie, że e, siostra Faustyna wcale nie miała łatwo. E, Ty masz łatwiej, sorry, winę tu. Z tego powodu, że kiedy ona poszła do swojego kierownika duchowego, to on ją wysłał na badania psychiatryczne. No bo mówi...
Mnie jeszcze nie.
<laughs> Bo wiesz, no powiedz, że Pan jest, ale to w sercu go słyszysz, nie? Przecież ona to opisuje tak. Nie, nie w sercu, na żywo go słyszę, nie? Ale wiesz dlaczego? Bo ty tylko osiem razy go słyszałeś.
A, a ona za często.
<laughs> A ona za często, nie? Więc no wielu, ja sobie myślę, że wielu by tego tak naprawdę, tak trochę wciskając trochę ten tekst w ten dzisiejszy odcinek, że wielu by tego nie zniosło, jeśli chodzi o y, takie działanie Pana Boga i myślę sobie, że Pan Bóg przewidując to, że niektórzy nie byliby w stanie nie tylko się skonfrontować z tym głosem, ale nawet potem sprawdzić i dać się ocenić chociażby psychiatrom, czy mi się coś uroiło, czy ja, czy naprawdę Pan Bóg przemawia do mnie. Nie podołaliby tej próbie. Nie? No bo to jest poważna próba, jeżeli przychodzi ktoś i mówi, że słyszy głos.
Permanentnie, ciągle słyszy głos. To we mnie się rodzi też pytanie jako w kierowniku duchowym, spowiedniku, spróbuj mi to opisać. Nie? Jeżeli widzę, że są to konkretne konsekwencje, nie wiem, ktoś mówi, no sytuacja, tak, ktoś mówi, proszę księdza, no, no Pan Bóg powiedział mi, że mam podejść i położyć ręce na tej osobie. Nie wiedziałem, o co chodzi, położyłem ręce i ta osoba została uzdrowiona z raka, a ja nawet nie wiedziałem, że ona ma raka, nie? I zapytała mnie, dlaczego kładę ręce, a Jezus powiedział mi, fizyczny głos słysząc, że mam położyć ręce, bo z raka będziesz uzdrowiona. No to jakby mi się to wszystko łączy, tak? To w tym, w tym momencie jest to spójne z tym, co mówi Pismo Święte. Natomiast no, w tym przypadku rodzi się takie pytanie, myślę, że to jest pytanie od wielu widzów. Jak czytać Pismo Święte, żeby, żeby rzeczywiście to Słowo Boga to było faktycznie Słowo Boga, przez które On przemawia do nas. Co ty byś powiedział?
Przede wszystkim oczywiście ja mam taką praktykę codziennie od tam trzydziestu trzech lat, nie? Że codziennie czytam słowo. Nie chodzi mi teraz o antidotum, czy to robimy też publicznie, ale to też jakby, ale
Mhm, mhm. No, a antidotum, z antidotum będziesz miał związaną konferencję na stadionie.
amen, chwała Panu. Ale to też, żebyście przykład wiedzieli, no mogę podać przykład antidotum, bo on jest sprawdzalny, nie? Że my często z Sylwią używamy takiego zwrotu, czyli my nie przygotowujemy nic. Ja nie patrzę, jakie czytania będą na jutro, jak to nagrywam, tylko teraz czytam na jutro.
Mhm.
No i, i czasem robię komentarz, bo czasem mnie dotyka to, że trzeba ludziom wytłumaczyć, czemu ten fragment jest, czemu on jest tutaj podany, nie?
Wytłumaczyć.
Czy to wydarzenie opisane. Ale najczęściej mówię, dziś z tego słowa mówi do mnie to coś i się dzielę tym, co do mnie mówi. I to jest autentyk.
Mhm.
Nie, że ta sama Ewangelia czytana dwa lata temu, a teraz tego samego dnia mówi do mnie coś zupełnie innego, coś zupełnie innego odkrywam.
Zupełnie inaczej.
Ale co to znaczy mówi do mnie? Ja to tak ludziom tłumaczę, że jak, jak czytasz książkę czasami jakąś, to używasz takiego żółtego podkreślacza, to mogę pokazać, nie? Albo czerwonego.
Mhm.
No i to jest dla mnie ważne, więc to podkreśliłem, nie? Czy ołówka użyję, czy czegoś zakreślam. Jest tak, że czytasz i nagle jakiś tekst dotyka czegoś we mnie. Często ludzie...
A mógłbyś to porównać do tego, że jak z wiersza coś takiego przemawia do ciebie najbardziej z tego wiersza? Że jakieś jedno zdanie? Jest to właściwe porównanie? Dobrze.
No tak, no tak. Tylko to podam pierwsze moje słowo do mnie skierowane w ogóle w historii mego życia.
Mhm.
Mam piętnaście lat, jestem na oazie Ruch Światło Życie, pierwszy stopień, pojechałem jako gospodarczy, bo ja nie byłem w tej wspólnocie. Ksiądz mnie chciał jakoś przygarnąć, powiedział, będą fajne dziewczyny, muzyka, śpiew, nie wspomniał tylko, że rekolekcje. No i przyjeżdżam na miejsce, <laughs> umowa z gwiazdką, a wszystko za stówę, jedzenie, wszystko jest. No i przyjeżdżam na miejsce, no i jestem przerażony, tam te dziewczyny w tych długich kratach, tak w ogóle o co chodzi, jakby nie ten rodzaj dziewczyn, które znałem.
A w ogóle gdzie byłeś na pierwszej oazie?
W Łętowni, to jest przed Zakopanem.
A to nie. No to nie. Bo To jest...
Nie byliśmy razem. Ale też miałeś podobnie?
<laughs> No, nie chcę we wszystkie szczegóły wchodzić.
<laughs>
<laughs>
Dobra, dobra. No i, no i jesteśmy i, i tam na tej oazie wiele ludzi używa tego zwrotu Bóg do mnie powiedział, Bóg do mnie powiedział. Ja nie wiedziałem, co to jest, ale potem jest moment, jedenasty dzień po dziesiątym, kiedy oddaliśmy życie Jezusowi, bo kto chce modlitwę wstawienniczą, zapraszam. Ja przychodzę i modlę się nade mną i nagle ktoś otwierał wtedy słowo, więc ja go nie widziałem, tylko słyszałem, bo mi czyta. I czyta do mnie dwudziesty rozdział Dziejów Apostolskich, dwadzieścia osiem do trzydziestu dwa. Uważajcie na samych siebie i na całe stado, w którym Duch Święty ustanowił was biskupami, abyście kierowali Kościołem Boga, który On nabył własną krwią. Wiem, że po moim odejściu wejdą między was wilki drapieżne, nie oszczędzając stada, także spośród was samych powstaną ludzie, którzy głosić będą przewrotne nauki. Dlatego pamiętajcie, że przez trzy lata we dnie i w nocy nie przestawałem ze łzami w oczach upominać każdego z was, a teraz polecam was Bogu i słowu Jego łaski, władnemu zbudować i dać dziedzictwo ze wszystkimi świętymi. Ja mam piętnaście lat, jakieś kosmiczne słowo, ale coś wyszło na pierwszy plan. Wilki. No, moje nazwisko, nie?
Mhm.
Ale rozumiesz, coś do mnie dotarło. Wilki, czyli wow, w słowie jest o mnie.
<laughs>
Nie? Szkoda, że tam były drapieżne, ale to teraz nie jest ważne.
Może, może miałeś się od początku pozyskiwać dla Chrystusa.
Tam było... No może, może właśnie.
<laughs>
I nagle jest rok później, czytają mi no, no, inna modlitwa, inne, inna osoba, otwiera słowo, czyta fragment i nagle wilki. Wiecie, rok temu też było coś o wilkach. Wracam do domu, wyciągam obydwa obrazki, dokładnie ten sam werset, od dwudziestego rozdziału dwadzieścia osiem do trzydziestu dwa, dwadzieścia osiem do trzydziestu dwa. To jest w środku tekstu i w środku tekstu się kończy. Przypadek? Nie sądzę. Ale co? Dotykały mnie wtedy te wilki. Za drugim razem, jak już porównałem te dwa fragmenty, poczytałem, czytam to, coś mnie dotknęło innego poza wilkami. Bo widziałem, że wilki drapieżne są tam jako negatywny przykład. Wejdą między was. Jako wilki, które będą co, no niszczyły to stado. No to nie, to, to nie jest dla mnie zachęta, bo ja właśnie chcę żyć z Bogiem. Uważajcie, bo kiedyś przyjdą tacy, którzy będą chcieli waszą jedność rozbić. Ale co najważniejszego było w tym fragmencie dla mnie, sam początek. Ustanowiłem was biskupami, abyście kierowali. Biskup, od razu skojarzenie, gość w czapce. Ja mówię, ja nie chcę być biskupem, bo to by znaczyło, że muszę być kapłanem. Taka jest droga do biskupstwa. Nie? Oczywiście jeszcze wtedy nie wiedziałem, że biskup powinien być mąż jednej żony, trzymający dzieci w uległości, umiejący zarządzać swoim własnym domem, bo jak staniesz na czele kościoła, jak nie umiesz zarządzać własnym domem, nie? To tego jeszcze nie znałem. Ale chodzi o to, że to biskup mnie przeraziło. Więc mogę powiedzieć, trafiło do mnie, ale mnie przeraziło. Bałem się czegoś, co Bóg ma dla mnie. Dzisiaj można powiedzieć, że no prowadzę jakąś służbę w kościele, niemałą. Wczoraj udało się założyć siedemdziesiątą siódmą wspólnotę.
To jest potężna odpowiedzialność.
Przy parafialna. Tak. Znaczy ja tylko je spładzam i uciekam. Trochę marynarz jestem. Nie, nie, bo to widzę, że tam to, to budowanie tych, tych, tych struktur to jest dla mnie gdzieś tam trudne. Nie, mam raczej dar do zakładania, nie pilnowania, ale jak ci ludzie chcą, to potem wzrastają. Więc co? Chodzi o to, że coś mnie dotyka w tym słowie, nie? Czy jak na przykład jest ten fragment, jak <clears throat> Jezus, Boże, nie Jezus, tylko Gabriel przychodzi do Maryi, to jak to czytasz, no i wszedł do niej anioł. No i ja nagle tak, no wyobrażam sobie, leżę na łóżku i wszedł anioł. Nagle to, ja mówię, nie, do, do mnie jeszcze nigdy anioł nie przyszedł, nie? Że widziałem dwukrotnie anioła, ale to w innej sytuacji, akurat w kościele dwukrotnie, raz na spotkaniu modlitewnym, raz na mszy. Ale mówię, nie miałem takiej sytuacji, żeby w pokoju, więc co? No rodzi się, Boże, też bym tak chciał. To do dzisiaj bym tak chciał, tak jeszcze nie miałem, nie? Że przychodzi i do mnie mówi anioł fizycznie. No ale to do mnie mówi. Czyli słowo może albo mnie w czymś przestraszyć, może mnie, nie mówię, że Bóg chce mnie przestraszyć, tylko że umiem nazwać sobie, ja tego bym nie chciał. No nie wiem, czytasz o, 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 o zalaniu Egipcjan wodą, nie?
No.
No Boże, ja tego bym nie chciał, nie? Słowo Boże może mi dać jakieś, wzbudzić we mnie pragnienie. Słowo może da mi podpowiedź. Jak potem przeczytałem, wtedy podjąłem tą decyzję. Biskup więc powinien być mąż jednej żony. Mówię, ty, to chyba o mnie. Już o biskupie było, <laughs> nawet dwukrotnie, teraz będzie mąż jednej żony. I to i w Tytusie mamy, i w Tymoteuszu, więc no, pasowało jak ulał. Jednego dnia otworzyłem te dwa fragmenty, jeszcze trzeci gdzieś tam wcześniej, nie? Co mnie dotyka jako to potwierdzenie. I jeszcze jako potwierdzenie często jakiegoś roz, rozeznawania, bardzo często biorę na koniec słowo z dnia. Mimo że je wczoraj czytałem na antidotum, ale wczoraj nim nie żyłem.
Mhm.
Wczoraj się tylko dzieje. Wczoraj było wczoraj, a dzisiaj jest dzisiaj. Ja często już nie pamiętam, co było wczoraj.
Manna jest na jeden dzień.
Manna jest na jeden dzień. I otwieram słowo z dzisiaj i mówię, czy jest w tym słowie potwierdzenie tego, co Bóg do mnie powiedział, nie? Czy, czy dzisiaj w coś w tym słowie jest, do czego Bóg mnie zachęca, co Bóg chce, bym zmienił w swoim życiu, bym coś zrobił, nie? Więc generalnie staram się żyć codziennie słowem z dnia.
I to jest jakaś podpowiedź, myślę, że dla bardzo wielu osób. Chociaż przyznam ci się, że ja miałem taki etap w moim życiu kapłańskim na samym początku, że poznałem wiele metod właśnie w kontekście tego, co ty powiedziałeś, bo i namiot spotkania w ruchu Światło Życie i metodę ignacjańskiego, metodę medytacji ignacjańskiej, jeżdżąc na rekolekcje ignacjańskie i, i metodę salezjańską i tak dalej.
Na rekolekcje ignacjańskie.
W pewnej chwili tak pojechałem na jakiś wyjazd, to był kurs Paweł w Przemyślu, pamiętam, który prowadziliśmy no sporo lat temu, blisko dwadzieścia lat temu.
I była taka sytuacja, myślę, że to koło tego czasu było, była taka sytuacja, że nagle, tak jak ty mówisz na tej oazie, że oni mówią, Pan przemówił do mnie i tak <laughs> dalej, i tak dalej. Ja myślę sobie, kurczę, no jestem księdzem, oni mówią, że słowo przemówiło w taki i taki sposób, a ja po prostu tego słowa nie słyszę, nie? I, i nie zapomnę, jak taką Martę poprosiłem, wziąłem ją na bok i mówię, Marta, powiedz mi, jak ty słuchasz tego słowa, że, że to słowo przemawia? Ona mówi, jak ksiądz, no tak patrzę, kim ja jestem w tej Ewangelii. Nie? Ja mówię, a co to znaczy? On mówi, no, jak jest na przykład Ewangelia, nie wiem, o cudzołożnej kobiecie, no to pytam się, w czym ja, ja jestem cudzołożną kobietą względem Jezusa, nie? Jak jest Ewangelia, nie wiem, o, o Marcie i Marii, to pytam się, kim jestem dzisiaj, Martą czy Marią? Przecież to jest genialne. Z następnego dnia, po tych wszystkich metodach opracowanych, słuchania, a nie, otwieram, słuchaj, Pismo Święte, wystawiłem Pana Jezusa w Najświętszym Sakramencie i mówię, no to mów, Panie, bo sługa Twój słucha.
Było o dobry łotrze.
I słuchaj, wziąłem Ewangelię, a tam Jezus przemówił do uczonych w Piśmie i faryzeuszów.
<laughs> Ale ty mówisz, nie, nie, to nie o mnie przecież.
Ale ja tak zrobiłem. <laughs>
A!
Więc wiesz, co zrobiłem? Pierwsza rzecz, którą porównywałem, czy ja dobry fragment odkryłem z tej Ewangelii z dnia. Mówię, nie, no wszystko jest pas- pasujące. Ja siedziałem pół godziny i mówię, przecież to nie jest o mnie.
Co za pech.
Ja nie jestem ani uczony w piśmie, ani faryzeuszem, nie? I dlatego powiedziałem o tym Duchu Świętym, bo mówię, Duchu Święty, jak ty mi nie pomożesz, ja w ogóle w, to, w sobie tego nie rozpoznaję, nie? Wiesz, ja nawet nie użyłem tych słów, tylko teraz je używam. W ogóle, no, gdzie ja, faryzeusz i uczony w piśmie, nie? I jak zacząłem wołać Ducha Świętego, będąc pod ścianą, to myśl, która rozwaliła ten mur, którym, przed którym stanąłem, brzmiała tak: zobacz, jakim jesteś faryzeuszem, że nawet swojego faryzeizmu nie widzisz, nie? Mało tego, jeszcze, żeby było śmieszniej, wyświetliła mi się taka...
Już perfekcyjny faryzeusz.
A, no, <laughs> to wiesz, to też, to też jest droga. <laughs> Więc wyświetliła mi się lista rzeczy z mojego życia, które w tym momencie mogłem uznać autentycznie za na wskroś najbardziej faryzejskie, jakie tylko da się uznać. Więc ręce mi opadły. Panie, nie no, zdobyłeś moje serce. Zdobyłeś mnie, to naprawdę mówisz przez tą Ewangelię z dnia.
<laughs> Tylko ja nie chciałem słuchać.
Tylko po prostu, no bo wiesz, trudno jest przyjąć tą prawdę o sobie, którą czytasz z Ewangelii, że Pan przemówił do uczonych w piśmie i faryzeuszów, bo to jest prawda przecież do twojego sąsiada, bo to jest prawda do twojego małżonka, bo to jest prawda do twoich dzieci, ale nie do ciebie, nie?
To dla mnie z dzisiejszej Ewangelii no, zakończenie, nie? Tylko powiedział mu Jezus, nie grzesz, aby ci się co gorszego nie przydarzyło, nie?
Co gorszego nie przytrafiło.
Tak też widzę dookoła posługa cały czas, ludzie, problemy, próbujemy, Panie, tu załatw, tu załatw, tu załatw, a można przeoczyć swoje, swoje spotkanie z Panem, nie?
Swoje spotkanie. Mhm.
Więc to tak z dzisiejszej Ewangelii.
No, e, ile tylko razy mogę, tyle razy cytuję świętego Ojca Pio, Bo on powiedział w tej kwestii właśnie, że Panu Bogu się służy nie wtedy, kiedy się służy, tylko wtedy, kiedy się służy tak, jak On chce.
No.
Nie? A, a służyć tak, jak On chce, czyli robić dzieło Boże, a nie robić dzieła dla Boga, to nic innego, jak, jak szukać Jego woli.
Dla Boga.
Czyli jeżeli ja chcę znać Jego wolę, to nie mogę tego oddzielić od słuchania, nie? Bo zasadniczo my często postępujemy, że robimy jakiś biznesplan czegoś, yy, wszystko już zaplanowane, mówimy, no to Panie, podpisz to, proszę Cię o błogosławieństwo, nie? A to odwrócenie metody, to znaczy ja przychodzę, Panie, czego Ty chcesz, nie? To, to, to święty Augustyn, e, nazwę to jednym z jego wywiadów, nie? W jednym z jego pism napisał, przepraszam, że my często przychodzimy do Pana Boga, żeby załatwił nasze sprawy, podczas gdy on powiedział, Augustyn napisał dalej tak, podczas gdy powinniśmy usilnie zapytać, a Ty, Panie, czego chcesz ode mnie?
Tak, tak. Wiesz co, to taka myśl mi chyba przychodzi jakby na koniec, żeby też to podsumować te rzeczy, o których mówimy w dwóch odcinkach, że jeżeli jednak do mnie nie mówi, mam ten czas, że ja nie słyszę, znaczy ja nie słyszę, bo Pan na pewno mówi, to co?
Mhm, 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 mhm.
To prawdopodobnie brakuje tego odpocznienia przed Panem, tego posiedzenia, że jeszcze cały czas moje myśli są głośniejsze od, od myśli Pana, tak, że cały czas są moje pomysły, moje sprawy, moje trudy, bo to też są moje rzeczy.
Myśli Pana.
Przecież Pan powie, ty się troszcz o Królestwo Boga, wszystko inne będzie ci dodane.
Mhm.
Ja się zatroszczę o każdą sferę dzisiaj twego, twego życia. No nawet jak dzisiaj nie, wczoraj kolega do mnie mówi, nie wiedząc o tym, że, że z tym przyjazdem moim tutaj, ja ci dam mój samochód, nie? Mówi, bo masz za darmo, bo moje auto akurat nie dzisiaj było tam nie na chodzie, nie? Z powodów tam chodziło o to, że tam rejestrację coś trzeba było zrobić.
Ja też nie przyjechałem swoim samochodem dzisiaj.
No i chwała Panu, jak się Bóg, i Bóg, ale Bóg chciał, żebyśmy tu przyjechali, no i obydwoje tu jesteśmy i Bóg się o to troszczy, nie? Czyli to też jest dla mnie takie zewnętrzne potwierdzenie, że to, co robimy, to jednak Bóg tego chce, Jemu się to chyba podoba, nie?
Mhm.
Choćby to było dla jednej osoby tylko. To jest piękne, więc to bycie przed Panem. Ja też to, co na pewno przy słuchaniu Boga musimy wspomnieć, też nie mówiliśmy o tym, też nie podejmuję się decyzji w strapieniu, w tym trudzie, co mówi Ignacy Loyola. Jest trudna sytuacja w afekcie, tak.
Niektórzy mówią w afekcie.
No, no. To żeby to powiedz coś o tym tak krótko, żeby też podpowiedzieć ludziom, nie?
Znaczy, no, kiedy mamy huśtawkę emocjonalną, to wiadomo, że podjęcie błędnych decyzji jest bardzo szybkie i bardzo, bardzo łatwo takie decyzje podjąć. Nie? Kiedy człowiek nie jest uspokojony, tak jak w mętnej wodzie, nie? Ryb się nie, za bardzo nie złapie. Nie? W momencie, kiedy jest we mnie pokój, jest we mnie popatrzenie na wiele rzeczy z większej perspektywy, z większego dystansu. Niektórzy mówią, trzeba odejść troszeczkę, żeby, żeby zobaczyć większy obraz, nie? Dlatego między innymi jedną z najważniejszych cech, oprócz pokory w słuchaniu Pana Boga, jak mówią dokumenty Kościoła, adhortacja o świętości, jest cierpliwość.
Amen.
Bo kiedy wchodzę, wychodzę z tej duchowości fast foodowej, że szybko, już teraz musi być rozwiązanie, odpowiedź i tak dalej, to daje szansę na to Bogu, żeby On mówił w swoim czasie. Czyli Jego czas jest, jest właściwie najlepszy. Chociaż może się zdarzyć też tak, że czasem Bóg stawia nas przed jakimiś decyzjami i wcale nie muszę słyszeć jakichś dodatkowych, mieć dodatkiego, dodatkowego, dodatkowych myśli, dodatkowych wizji, dodatkowych jakichś tam, nie wiem, ponadnaturalnych rzeczy. Jest to wynik tego realizacji zwyczajnego, zwyczajnej realizacji powołania. Ja jako ksiądz mam sześć razy w ciągu dnia modlić się na brewiarzu za wszystkich, z których spotykam i to jest wpisane w moją tożsamość kapłańską. Czyli jeżeli ja tego nie robię, to tak naprawdę nie mogę zrzucić na to, że ja teraz nie wiedziałem, że sobie źle czas zaplanowałem. Nie, ja mam zaplanować tak czas, żeby te sześć razy w ciągu dnia ten dzień był uświęcony przez modlitwę psalmami, bo to przyrzekłem na moją drogę życia duchowego na całe życie. Okay? Więc nie muszę pytać o pewne rzeczy oczywiste. Natomiast ciekawą rzecz podpowiada nam papież Franciszek w adhortacji Christus Vivit. I on skłania w ogóle do takiego pytania, które notabene jest zaczerpnięte z duchowości świętego Jana od Krzyża, bo on mówi o czwartej radzie życia duchowego w kluczu, co zrobiłby Chrystus, będąc na naszym miejscu.
No tak, to jest fajne.
Bo jeżeli, jeżeli stawiam to pytanie w określonych sytuacjach, to ono będzie szybko mnie weryfikowało, nie? Czy Chrystus zrobiłby to, co ja robię? Czy Chrystus poszedłby tą drogą, którą ja idę? Czy Chrystus zareagowałby tak, jak ja reaguję w tych określonych sytuacjach, nie? I to przynajmniej mnie bardzo dużo rozjaśnia. A druga zasada, jeszcze dodatkowa zasada z teologii moralnej, która mówi o pewności absolutnej i pewności moralnej. Pewność absolutna, jak mówiliśmy, że poznajemy w zwierciadle jako ludzie, pewność absolutna, jak sama nazwa wskazuje, należy tylko do Boga. Czyli Bóg ma sto procent pewności. My możemy zakładać dziewięćdziesiąt dziewięć procent, w ułamki się nie bawimy. I zasada teologiczna mówi, że jeżeli nie mam pięćdziesiąt jeden procent pewności, czyli tej pewności moralnej, to nie powinienem podejmować jakiegoś działania. I to jest bardzo ważne dla nas, bo mogę sobie określić, czy to, co powinienem zrobić, czy ja mam pewność, żeby zrobić ten krok, czy nie. Jak sobie podzielę w ogóle pewność, wiedząc, że sto procent, nawet jeśli ja uważam, że mam sto procent, ma tylko Bóg. To daje mi wolność od takiego trzymania się, że na pewno tego Bóg chce. Prawda? Daje mi wolność od, od tego, co ja sam, do czego sam idę, nie? Daje mi możliwość przyjmowania także pewnej korekty, pokory, która, która w tym momencie mieści się w tym w całym pojmowaniu rzeczywistości. I to się jest bardzo spójne z tym, co mówi święty Paweł, bo święty Paweł mówi, że kto nie postępuje w zgodzie z własnym sumieniem, ten grzeszy.
Grzeszy.
Więc jeżeli, upraszczając, ktoś nie ma pięćdziesiąt jeden procent pewności, niech się modli, żeby mieć przynajmniej te pięćdziesiąt jeden procent pewności, żeby podjąć jakieś konkretne decyzje, no bo to będzie spójne z pewnością moralną, która wystarcza, żeby realizować jakiś plan, do którego, jak wierzymy, jesteśmy powołani. A ja wam powiem jeszcze jedną rzecz na koniec, zanim się Witek wećnie, wećnie. Witek także prowadzi na Szkole Słuchania Boga na drugim poziomie jedno ze spotkań, więc jak ktoś chce wypytać Wilka, Witka Wilka o jakieś rzeczy już bardziej osobiste, no to musi być w Akademii Rozwoju Talentów. Mała kryptoreklama. <laughs> No jasne, że wiesz, no tylko zapomniałeś pewnie.
A ja wiem o tym? Aha.
<laughs>
Amen. No to ostatnia rzecz z mojej strony to yy, znam takie sytuacje, kiedy miałem pewność, że Chrystus zrobiłby inaczej, ale moje serce podpowiadało inaczej, tak, że ja chciałem inaczej.
Mhm. Zrobiło inaczej? No to ja też wiele razy tak miałem.
Tak? Nie jestem sam, amen.
<laughs> A wiesz, to jest, to jest, to, to jest, yy, małe dziecko to fajnie określiło. Odeszło i taki chłopczyk mówi, proszę księdza, we mnie są dwa ludzie.
Dwa ludzie.
Jeden chce do czegoś innego, a drugi do czegoś innego. <laughs> Więc no, ściera się w nas ten człowiek cielesny z tym człowiekiem duchowym, nie? Ten człowiek zmysłowy. No właśnie.
To żeby się nie załamać. Teraz widzimy jakby w zwierciadle niejasno. Wtedy zobaczymy twarzą w twarz, tak jak zostaliśmy poznani. Amen.
Ja nie mogę w tym odcinku nie powiedzieć o stadionie.
Amen w tym też.
<laughs> Jezus na stadionie Legii to jest spotkanie, słuchajcie, które sprawia, sprawi, wierzę w to, bo już wiele rzeczy się dokonało, w którym także będzie uczestniczył Witek Wilk, który będzie też głosił, że jak dojedzie, nie, po prostu <laughs> ubezpiecz to, jak nie dojedziesz.
Jak dojedzie.
<laughs> Że wtedy, kiedy Piotr głosił w domu Korneliusza, wszyscy byli napełnieni Duchem Świętym. Ciekawa sprawa. A mówi się, a mówi się, że, że modlitwa napełnia Duchem Świętym, więc mamy proste przełożenie.
Niech to się stanie.
Kiedy jest głoszone Słowo Boże, to trwa modlitwa. Amen.
Amen. I Bóg do nas mówi.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Do zobaczenia.